I tried to
Siema ziomeczku, jesteśmy pod zaporą Tresną, a raczej za zaporą Tresną. Kiedyś tu przejeżdżaliśmy na sportach, więc zauważyliśmy taki wjazd do góry i stwierdziliśmy, że w sumie może być fajny. Jesteśmy ja, Wojtek, X T dziewięćdziesiąt siedem, X R dziewięćdziesiąt dziewięć, a tam są górki, a my jesteśmy <laughs> blisko dziesięciu tysięcy subskrypcji, więc na dziesięć tysięcy będzie jakieś fajne rozdanie, będzie darmowe paliwo albo jakieś akcesoria, więc strzel łapę w górę, zasubskrybuj kanał i bądź z nami, bo będziesz win-win i będzie fajnie. Lecimy. W ogóle jak ktoś jest z tych rejonów, to dajcie znać, czy są tu jakieś trasy fajne. Pamiętam, że jakiś właśnie ziomek do mnie pisał. Kurde, gdzieś tu z okolic Żywca. Mieliśmy się zgadać, ale dzisiaj też tak mega na spontanie to wyszło. No, wygląda to naprawdę zachęcająco.
One shot for the kill, the priest cut, freeze up, straight dropping the drills talking. Taking over pieces and shares of all sky high, check the
Widzicie, co się dzieje? Jak gość lata na boki. Ej, ale jest ślisko, nie? Masakra. Ślisko. Przez liście, no. Liście i kamienie. Nie, musisz się wycofać i rozpęd. Albo i nie. Dobrze, dobrze. Próbuj. Ale wymęcz...
No ja się zmęczyłem, powiem ci.
Ale wymęczyło łapy. Ale wjazd fajny.
O. Jedziemy do domu.
To będzie tak... No. To będzie taka jedna pięćdziesiąta Rumunii. To co żeśmy wjechali.
taking over pieces and shares of all sky high, check the movement is here, yeah. Yeah. It's one up, one shot, now the future is yours, go! I'm turning dreams into reality.
Piękna sprawa.
<laughs>
Drama, passion, never rest. Freedom is a teacher under pressure, now we blessed.
Super, Wojtek.
It's one up, one shot, the future is yours. Go. Yeah. It's one up, one shot, now the future is yours. Go.
Jaworzyna! osiemset sześćdziesiąt cztery metry nad poziomem morza. Ty. No to na szczycie jesteśmy w sumie. Ale fajnie.
No, tu elegancko. Ale fajnie, że można wiesz, wolę ten.
Tutaj to jestem mega zadowolony. Aha, bo tu mam gumkę.
To umówmy się, że tak legitna jazda, bo ani razu my nie zjechali do lasu, to chyba drogą, nie?
Tak, no. Chwila odpoczynku. Wy sobie zobaczcie, albo inaczej. Kask se ściągnę i pokażę.
A tam kocierz chyba gdzieś jest dalej, nie?
Chyba tak, no. Ale jakie my tu widoki mamy. Mega. Czy na szerokim kącie, kurde, tak nie do końca to wam odda, ale... Ale przesztos. Ja bym jeszcze popróbował tam na te góry, te wysokie.
No, na góry.
No.
Się idzie roboty lepiej.
No właśnie robię. <laughs>
No i co, no i chinole zaś wjechały.
No, ty. No ale nie miały teraz łatwo, nie? Kurde nie, no akurat z tego jestem zadowolony, bo tyle co my jeździmy po takich trasach. Bo większość mi się wydaje, że te chłopy, wiesz, podjazdy, nie podjazdy. No to podjazd też wyjedzie, ale po takiej trasie, gdzie macie co chwilę takie kamienie, to wydawało mi się, że ten zawias to no ciężko może mieć, a jest spoko.
Ty, no ale widzisz, ja tu na dwójce, a później na trójce żem wyjeżdżał i to tak wiesz, troszkę gazu.
No, tak. To na trójce to już tak fajnie targa.
No wiadomo, że jakbyś szedł z obrotów, to by zdechło, ale jak wiesz, trzymasz te obroty...
Tak. No to jak każdy czterosuw, nie? Ciekaw jestem, jak tu dwusuwem by się wyjeżdżało. Trzeba będzie spróbować kiedyś.
Tak, chuj to chłopie. Ale powiem ci szczerze, że mi nie jest potrzebny mocniejszy motocykl.
No, to będzie jazda. Nie, tyle wystarcza moim zdaniem.
I tak się boję, to znaczy boję.
No nie odkręca się tego, moim zdaniem, no wiadomo, podjazdy to spoko, nie?
No ale podjazd też, też co innego, bo podjazd to walisz kurwa dwuje i wpierdzielasz w opór i, i zamykasz oczy, żeby szło jakoś, nie?
Ale... Tak. Zdrówko. Ale fajna opcja sobie wyjechać na coś takiego. Tu za nami ławeczka. Można sobie ognisko jakieś strzelić. Mega fajna opcja.
Jedzie kład, dobra, zdupcajmy. Ale widok. Ej, ładnie.
Do góry czy gdzie?
No tam jeszcze zjedziemy kawałek, zobaczymy, gdzie to się łączy i potem wracamy. Ja myślałem, że to się będzie łączyło, ale tak...
Kurwa, tu wyjechałem, dałem se gaz i jakoś mnie, nie wiem, wyjebało mnie, kurwa, nie złapałem sprzęgła.
Tego się nie spodziewałem akurat. GoPro ci spada. <laughs> No co ty, ziomek? Nie ma opcji. Co ty? Co ty? Czekaj, zaraz zobaczę, ale chyba nie.
Ja bym to spróbował jakoś naokoło objechać. No bo tu to może być ciężko z tymi liśćmi. Oh. Kolejny straszne.
<laughs> Tak robią.
Wiedziałem, że się to tak skończy. O! Ej, uwaliłem klamkę od hamulca. No. Ale się złamała w tym miejscu, gdzie powinna. Także crash test zaliczony.
Mekeke.
Oh. Mikołaj się będzie śmiał, że w końcu hamulec złamałem. Znaczy klamkę. <laughs> No, złamałem klamkę, nie łamkę. Ty, no ale na tych kamieniach spoko, że się tu uwaliła, a nie tu cała. Jeszcze dam radę naciskać.
Yeah. Let's go. You just gotta go hard. Uh, I go the hardest.
Wow. Teraz to już kumam, po co jest to powiedzenie trzymaj gaz, nie? W momencie jak trzymam, to jest łatwiej, jak ten przód się podnosi.
Yeah. Oh yeah, the beast's back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding they beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is eight one. Every dog has his day. It's been mine since day one. This is real grinding. I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you when I do what I gotta do. Is go hard. Uh, I just gotta go hard.
Dobra, to cisnemy do samej góry. Cisnemy do samej góry.
Fikołka zrobiłem!
The hardest. I bring the pain. Not what you used to. It's all part of the game. Yeah, I just gotta go hard. Uh, I just gotta go hard.
Cofnij, cofnij! Łe. Dobrze! Dawaj, dawaj!
Przerwa, bo normalnie nie dam rady.
No ale już końcówka prawie, jeszcze tylko zjechać. <laughs>
Kurwa, to żebym się najbardziej zmęczył ze wszystkich tych podjazdów.
Tutaj nie?
No jakby jesień, na jesień to będzie przypadek, tu liści będzie pełno.
Ja się tu się nawet tu nie wybieram.
No nie ma, to będzie tak w śniegu.
Chyba że, chyba że z kolcami.
Go hard. Go hard. Yeah, oh yeah, the beast back. Adrenaline pumping through my veins, can't relax. Original, I am not the same as these cats. I sting them if they never ever minding their beeswax. I don't ever cap, but I'm wearing like three hats. Never been a rat, but I know where the cheese at. You'll never get a trophy cause they all here where we at. You better believe that. When it's all said and done, I still be here standing. Never took a loss and it ain't something that I'm planning. I dare you to say something. My focus is A one. Every dog has his day. It's been mine since day one. This is real grinding. I'm still climbing. While you still trying, I'm still shining. It's real blinding. And I'm getting hotter too. Talking tops now, I'm not a
Trenujesz jazdę na rowerze? Jasne, byku, że tak. Tylko że na takim, co nie trzeba pedałować. Ewentualnie to jest hulajnoga. Fu! Jedziemy dalej. Fajną opcją jest to światło z tyłu, stopu. I w ogóle słuchy mnie doszły, że e, następna wersja X R-a może coś takiego mieć. Więc byłoby ciekawie. Plus do tego jeszcze kilka innych dodatków. Zobaczymy, co to wyjdzie. Bo jak na razie powiem wam, że X R X-Tech, no to robią robotę.
All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt owed.
Panowie, tu się nie ma co pierdolić, trzeba jechać.
No,
<laughs>
jak szefo mówi, to tak jest. Dobra, standardowo szybkie podsumowanie. Dla mnie wycieczka enduro dziesięć na dziesięć. Ze strat mamy złamaną klamkę, aczkolwiek nie jest źle, bo się ułamała tutaj, gdzie powinna, gdzie jest to wycięcie, więc fajnie. I u Ciebie chyba?
No nic, no ta nóżka się wygięła po raz trzydziesty, ale się nie złamała i nadal działa.
No, no i dobre. Wojtuś, jak Ci się podobało?
No przednia wycieczka.
Fajna, nie?
Kamyczki eleganckie, podjazdy.
Jo.
Nie podobają mi się zjazdy i teleje ze z tym.
Ale widoki naprawdę oddały, nie? Także my spadamy i żegnamy się. Win, win.
Pyk.
O!
<laughs>
<laughs> To czekaj, dawaj.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Nie zapomnij dać suba, dać lajka i skomentować, co Ci się podobało.
Pajac dupeczką jechał.
O,
Niech komentuj, czy mi ci się podobało, czy ci się nie podobało.
o właśnie. Daj znać. Ale tu razi. To moja zajebistość. Czekaj, złapiesz?
Nie.
Dawaj.
Nie złapię. <laughs> Jaki da. To łap ty teraz.
Win-win. Na razie.
I just gotta go hard. Go hard.